Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak ułożyć dietę. Zapraszam na materiał. Ok, jeżeli chodzi o dietę, to trzeba zrozumieć, że w procesie kształtowania sylwetki, niezależnie od tego, czy zależy nam na odchudzaniu czy budowaniu masy mięśniowej, no to kluczowa będzie kaloryczność, czyli to, ile my kilokalorii spożywamy w ciągu dnia. Bo tutaj, jeżeli będziemy w deficycie kalorycznym, czyli będziemy jeść mniej niż wynosi nasze zapotrzebowanie kaloryczne, no to będziemy chudnąć. A jeżeli będziemy jeść więcej niż wynosi nasze zapotrzebowanie kaloryczne, to będziemy przybierać na masie ciała. I tutaj właśnie przejdziemy do tej kwestii. A więc tutaj, jeżeli chodzi o kaloryczność, no to posłużę się taką bardzo prostą tabelką, którą postaram się Wam tutaj gdzieś z boku umieścić. Ja mam swoje magiczne kartki, tak żebym niczego nie pomylił, żebym o niczym nie zapomniał. I tutaj będziemy liczyli to w bardzo, bardzo banalny sposób, czyli będziemy mnożyli naszą masę ciała przez dany współczynnik aktywności, który będzie odpowiedni dla nas samych. Także no, zaczynamy. I teraz, jeżeli mamy mężczyznę, którego aktywność fizyczna jest bardzo niska, który przykładowo ma pracę biurową, do tego pokonuje maksymalnie powiedzmy te 4-5 tysięcy kroków w ciągu doby i poza tym no, nie rusza się nic już dodatkowo, no to jego masę ciała pomnożymy przez 25. Jeżeli byłaby to kobieta, to pomnożylibyśmy jej masę ciała przez 23. Jeżeli mamy faceta, który rusza się już ciut więcej, powiedzmy wykonuje te 8 tysięcy kroków, ale nadal na przykład nie wykonuje poza tymi krokami żadnej dodatkowej aktywności, no to mówimy o współczynniku aktywności, który jest niski. I tutaj jego masę ciała pomnożymy przez 29, a jeżeli byłoby to kobieta, no to pomnożylibyśmy przez 27. Jeżeli mówimy o współczynniku aktywności, który jest taki umiarkowany, czyli o takim ogółu społeczeństwa, który wykonuje powiedzmy coś między 8 a 12 tysiącami kroków, do tego trenuje powiedzmy te 3-4 razy w tygodniu siłowo bądź jakiś inny sport, no to mówimy o współczynniku aktywności średnim, umiarkowanym, który tutaj wynosi 33 u mężczyzn i 31 u kobiet. Jeżeli ktoś miałby dużą aktywność fizyczną, czyli chodziłby powiedzmy te 20 tysięcy kroków, do tego jeszcze trenowałby siłowo lub jakiś inny sport dodatkowo, no to tutaj u facetów masę ciała przemnożylibyśmy przez 36, a u kobiet przez 34. I tutaj te wyniki, które Wam wyjdą, będą określały mniej więcej Wasze zero kaloryczne. I tutaj trzeba brać pod uwagę fakt, że żaden kalkulator nie jest dokładny, dlatego ja na samym początku od tej wartości, która Wam wyjdzie, nie ucinałbym niczego. Przytrzymałbym to przez 2-3 tygodnie, zobaczył, co się stanie, bo może być tak, że ta kaloryczność, którą sobie wyliczycie, będzie Waszym surplusem bądź deficytem. Dlatego, tak jak mówię na początku, niczego bym nie ucinał. No a po tych 2-3 tygodniach, w zależności od celu, jeżeli chcecie redukować, to uciąłbym coś około 10-20%, jeżeli ta waga stała, lub dodał około 300-500 kilokalorii, jeżeli chcecie budować masę mięśniową, a ta waga stała. W przypadku, gdy ta waga już spadała, a chcecie redukować, to tak naprawdę nie musicie nic robić, a jeżeli ta waga spadała, a chcieliście budować, no to na pewno dodałbym co najmniej te 500 kilokalorii. Jeżeli chcecie natomiast redukować, a na tym, co wyliczyliście, ta waga już rosła, to uciąłbym raczej tą górną granicę, czyli te 20% i od czegoś takiego wtedy możecie już zaczynać obserwować swoje ciało. Tylko pamiętajcie, żebyście nie bazowali tylko i wyłącznie na samej masie ciała, ale również na zdjęciach poglądowych i pomiarach. No i przechodzimy do drugiej kwestii, czyli do rozkładu makroskładników. Jak chodzi o białko, to tak naprawdę w procesie kształtowania sylwetki, jeżeli ktoś trenuje siłowo, no to możemy powiedzieć o wartości 2 gramów, około 2 gramów na każdy kilogram ciała, bo tak naprawdę już od 1,6 grama do 2,4, 2,2 gramów będą to już wartości zupełnie wystarczające, by ten proces kształtowania sylwetki był jak najbardziej optymalny. Dlatego ja bardzo często upraszczam te liczby do tych 2 gramów, żeby było prościej policzyć. I tak mówimy tutaj o 2 gramach na każdy kilogram masy ciała. Czyli jeżeli osoba waży 80 kg, to powinna spożywać 160 gram tego białka. Jeżeli osoba waży 50 kg, to powinna spożywać 100 i tak dalej, i tak dalej. Jak chodzi o tłuszcze, to powinny one stanowić około 20 do 35% ogółu energii. Dajmy na to, że komuś wyszło z tych wyliczeń odnośnie zapotrzebowania, że musi spożywać 3000 kilokalorii, czyli w tym wypadku, jeżeli mówimy o 20-30%, no to byłoby to 600 lub 900 Kilokalorii. I tą wartość dzielimy przez 9, bo 1 gram tłuszczu ma 9 kilokalorii. No i wtedy wychodzi nam, ile tego tłuszczu powinniśmy spożywać. A to, czy spożywać go 20% czy 30%, zależy głównie od naszych preferencji. Jeżeli wolimy zjeść nieco bardziej tłuste produkty w ciągu dnia, to możemy iść do tej górnej granicy rzędu 25-30%, a jeżeli wolimy bazować na węglowodanach, no to wtedy postawiłbym na tą dolną granicę 20%. No i jak chodzi o węglowodany, to tutaj po prostu dodajemy to, co wyszło nam z białka i to, co wyszło nam z tłuszczy. Dodajemy te dwie wartości do siebie, jak chodzi o kalorie. Odejmujemy od ogółu naszego zapotrzebowania i tą wartość, którą nam zostanie, dzielimy przez 4, bo 1 gram węglowodanów ma 4 kilokalorie i wychodzi nam, ile tych węglowodanów powinniśmy spożywać. No i żeby Wam to wszystko ułatwić, to zrobimy sobie przykład. Weźmiemy mężczyznę, który waży 80 kg i którego aktywność plasuje się na średnim poziomie, czyli mówimy tutaj o tych 33 kilokaloriach na każdy kilogram masy ciała. Jeżeli sobie pomnożymy 80 przez 33, to wyjdzie nam, że ta osoba powinna jeść bodajże 2640 kilokalorii. No ale żeby tego nie mącić, żeby tego nie utrudniać, to policzymy to jako 2700 kilokalorii. I jeżeli mówimy o białku, tak jak wcześniej wspominałem, będą to 2 gramy na każdy kilogram masy ciała, czyli dla tego faceta będzie to 160 gramów białka. Pamiętamy o tym, że 1 gram białka ma 4 kilokalorie, więc jeżeli sobie pomnożymy 160 razy 4, to wyjdzie nam, że z tego białka spożywamy 640 kilokalorii i to będzie, tak jak wcześniej wspomniałem, potrzebne nam do tego, by wyliczyć nasze zapotrzebowanie na węglowodany. Jak chodzi o tłuszcze, powiedzmy, że ten facet woli bazować na węglowodanach i chce spożywać tylko 20% tłuszczy, więc będzie to około 600 kilokalorii, co da nam tutaj równowartość 60 gramów. Jeżeli pomnożymy 60 razy 9, bo 1 gram tłuszczy ma 9 kilokalorii, no to wyjdzie nam, że z tych tłuszczy ten facet spożywa 540 kilokalorii. I teraz, tak jak mówiłem, jak chodzi o węglowodany, to sumujemy te kalorie z białka i z tłuszczy, czyli dodajemy 640 plus 540. Wychodzi nam, że z tłuszczy i białek ten mężczyzna spożywa 1180 kilokalorii. Pamiętamy o tym, że jego zapotrzebowanie wynosiło 2700 kilokalorii i teraz od 2700 odejmujemy 1180 kilokalorii, pozostaje nam 1520 kilokalorii na węglowodany. I tak jak mówiłem, 1 gram węglowodanów ma 4 kilokalorie, więc teraz to sobie dzielimy.
1520 przez 4 daje nam 380 gram węglowodanów i jak widzicie, ten facet powinien spożywać mniej więcej około 160 gramów białka dziennie, 60 tłuszczy i 380 węglowodanów. No i tak to właśnie w praktyce wygląda. Widzicie, że nie jest to trudne, także tak naprawdę możecie samodzielnie wyliczyć to nawet przy pomocy telefonu w domu i zacząć od dziś, bo po co zwlekać? Im szybciej zaczniecie, tym szybciej osiągniecie swój cel. To byłoby na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. Możecie też zadać jakieś pytanie w komentarzu odnośnie wyliczania swojej kaloryczności czy makroskładników. Na każde pytanie na pewno odpowiem, także zapraszam serdecznie do zadawania tych pytań. No i to byłoby na tyle. Cześć i do zobaczenia w następnych. Siemanko!